To był mój pierwszy ktoś. Chłopak z fryzurą jasno blond. Zjawił się nie wiem skąd. Przystojny taki jak James Bond. Mamy po dwadzieścia lat, własną miłość, własny świat. Chmury, chmury, kilka ważnych słów i prawd, żagle których zawsze wiatr.
Czy mężczyźni potrafią kochać?
Potrafią, oj potrafią, zdecydowanie.
A jaka je, to jest wymarzona kobieta dla mężczyzny?
No, taka, która będzie go rozumiała i będą, będą się uzupełniać.
Czy ty jesteś zakochany?
Ak- aktualnie nie.
A byłeś?
Jeszcze nie.
To wszystko przed tobą, powodzenia.
Dziękuję.
Czy mężczyźni potrafią kochać?
Oczywiście, jak najbardziej. Są to nawet mocniej niż kobiety.
Czy to prawda, że mężczy... miłość mężczyzn to jest prawdziwa?
No jak najbardziej, zupełnie szczera przecież.
Czy ty jesteś zakochany?
Tak.
To może chciałbyś coś powiedzieć do kamery dla swojej ukochanej?
A ja bym chciał, żeby była ze mną cały czas, tak jak jest teraz i żeby się nic nie zmieniło i tak do końca życia. <laughs> Takie proste i trafne, mam nadzieję.
Jaka jest miłość? O Jezu, bardzo trudne pytanie. Nie mam pojęcia, nie wiem.
Może trudne pytanie, ale łatwa odpowiedź.
Nie wiem, nie wiem, no nie wiem.
A czy ty jesteś zakochany?
Yy, nie, nie, nie jestem zakochany.
Dlaczego?
Nie wiem, jeszcze nie znalazła się ta odpowiednia osoba.
A jaka jest ta wymarzona osoba?
Wymarzona? Oj, trudno powiedzieć.
Mówiłeś, włosy masz jak kasztany i kasztanowy masz oczu blask. I tak nam było dobrze, kochany, wśród złotych liści, wiatru i gwiazd. Gdy wiatr kasztany otrząsał gradem, szepnąłeś nagle, zniżając głos. Odjeżdżam dzisiaj, lecz tam, gdzie jadę, zabiorę ze sobą tę złotą noc. Kochany, Kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany.
Powiedz, czy lubisz śpiewać piosenki o miłości?
Tak, w szczególności.
Pięknie śpiewałaś. Czy swoją karierę wiążesz właśnie ze śpiewaniem?
Mam nadzieję, że tak.
Co w ogóle sądzicie o miłości? Czy, o miło- czy miłość jest taka prosta, tak jak się o niej śpiewa łatwo?
Bardzo trudna.
To nie jest takie proste, no tak.
A dlaczego?
Ponieważ jest wiele kłótni i no, są wzloty i upadki.
A wy jaki, na jakim etapie jesteście? Podczas wzlotu czy upadku?
Wzlotu raczej.
Czyli zakochane.
Tak.
Skąd pomysł na takie walentynki w szkole?
Myślę, że chcemy po prostu wypromować naszą szkołę i chcemy, żeby jak najwięcej uczniów przyszło do naszej szkoły i chcemy, żeby było o nas głośno po prostu w Toruniu.
Na pewno będzie o was głośno za pośrednictwem piosenek o miłości, które tutaj rozbrzmiewały.
No tak, myślę, że to jest taka... Znaczy ja osobiście bardzo lubię takie piosenki śpiewać i to jest, myślę, że jestem w swoim żywiole. I myślę, że innym też się spodobały.
Czy ty osobiście jesteś zakochana?
Yy, nie.
A czekasz na tego wymarzonego?
No myślę, że każdy jakoś tam w głębi serca czeka. Ja myślę, że kiedyś znajdę taką prawdziwą miłość.
Jaki on będzie?
O matko, nie mam takiego jakiegoś typu faceta, takiego wymarzonego. Czekam, co los przyniesie.
Pozdrowienia, Kamil!
No to ja cię pozdrawiam, Bartek.
Pozdrawiam. Buziaki!
Paweł, kocham cię.
Kocham cię, Dominik. Całą moją klasę. No i znajomych.
Pozdrowienia! Tylko tyle?
<laughs>
Starczy.